Kurczę. Hala jest, jakieś maszyny są.
Może tutaj.
Co?
Przyczepy widać.
Przyczepy widać. Dzień dobry.
Dzień dobry. Właśnie się zastanawiamy, czy tutaj, czy nie tutaj.
Tutaj, tutaj.
Ale patrzymy, przyczepy są, chyba się zgadza.
Ma, mamy coś dla was. Mamy coś dla was. E, to, to od razu powiemy, bo jesteśmy w Michałowie. Michalicach, przepraszam bardzo. E, to pineskę tylko dostaliśmy, więc prosto tutaj nas doprowadziło. E, drobne dary.
Od trzysta sześćdziesiąt pięć Farmnet, bo przyjechaliśmy tutaj z uwagi na konkurs, jaki organizowaliśmy.
Wracamy z kolejną edycją. Mamy dla Was dwa Active Boxy, czyli takie urządzonka do automatycznej rejestracji z trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. Mamy dla Was tablet.
No i właśnie idziemy wręczyć nagrody zwycięzcom, ale też ich trochę pomęczymy przez cały dzień nagraniami i, oczywi- i oczywiście zainstalowaniem tego na naszym.
Tam widzę, widzę jakaś koszula ubrana, to trzeba zmienić na roboczo się przebrać.
Elegancko.
To my tak chyba oficjalnie od razu się przedstawimy, bo, bo my już po kawie jesteśmy pierwszej. Także jeszcze raz Grzesiek.
Marek.
Grzesiek.
Karolina, cześć.
Y
Karolina.
Marek.
Witamy naszych zwycięzców. Zwycięzców. Zostawiamy Active Boxy, tablety i przejdziemy się chyba po gospodarstwie, zobaczymy, jak ty tu gospodarujesz, bo widzę, że fajnie to wygląda.
Zapraszam.
No, o moje marzenie, Boże, chodźcie. A nie skłamię, jak powiem, że Marek to jest miłośnik Claasów. Jeden, drugi, trzeci. No, no nie
Może nie miłośnik, ale jakoś tak padło na tą markę.
Po drodze ci.
No, cenowo przystępne były. Ty zawsze pokazywałeś Lexiona z zewnątrz, a ja pokażę od środka.
Jak? Słuchaj, no.
No, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to też się przeżegnałem, ale...
Ty, ty, już, ty już się boisz? Jak chcesz mieć problemy, to sobie weź ode mnie M D W pięćset dwadzieścia siedem dziewięć trzy rocznik i, i wtedy porozmawiamy.
Jak, jak będziesz miał problemy, to dzwoń, postaram się przyjechać, pomóc.
Jak będziesz leżał. No. Jest to tylko kosz, koszula i, i tylko kosić.
Arion, główna, główna maszyna, główny koń pociągowy.
Główna maszyna.
No, nie największa, ale no sto pięćdziesiąt pięć koni w zupełności wystarcza na moje potrzeby. Mamy tutaj do niego czteroskibowy pług z wałem i siewnik, akord. Tak, wszystko sobie radzi bez problemu.
A tu widzę, że masz twoje logo.
No, takie logo, no. To tak jak Bardowski ma, to i Studziński ma.
Stworzone. Studziński ma.
Usługi też prowadzisz, pewnie dlatego tutaj ten kombajn będzie miał co robić.
Tak, świadczymy też usługi, więc jakbyś yy, potrzebował pomocy, to chętnie dojadę. Kosimy rze- rzepaki, pszenicę, kukurydzę.
Poważnie dojedziesz teraz?
No nie wiem, jak się dogadamy.
Jak, skończ, jak skończysz u siebie, tak, ja już...
Jak law- lawetę załatwisz, to przyjedziemy.
Ja, ja już znam takie tematy. Skończę u siebie, to przyjadę, no. Marek, Marek, Marek daj się karnąć, ale ja wolę, żeby
Pojadą, zobaczymy, jak dziewczyny jadą.
Jezu, to ja już bym wolała Filipa tam wsadzić, bo Filip by wyjechał, a ja nie wyjadę.
moja żona... Ania, wyjedź, no. Wyjedź, bo trzeba miejsce zrobić. No dawaj, siadaj. Marek, tablet do traktora. Nie wiem, YouTube, co chcesz tam, możesz wszystko na nim robić. Ogólnie tablet jest teraz przypisany do tego traktora konkretnego. W aplikacji możesz sobie też korzystać z telefonu. I w tym przypadku masz takie Active Boxy do automatycznej, do automatycznego, automatycznej rejestracji zabiegów. Równie dobrze możesz to robić bez, bez tego, wprowadzać to manualnie, ręcznie. Natomiast no to jest takie ułatwienie, że taką skrzyneczkę przyczepimy sobie zaraz pewnie trytytkami, co?
O, standardowo.
Miejsce jest, chociaż ja mam taką taśmą dwustronną, przyczepione do każdej maszyny i teraz cały system się ze sobą konfiguruje. Czyli podjeżdżamy traktorem, on rozpoznaje, że jest przypisany opryskiwacz do tego i wyjeżdżamy w pole i teraz każdy zabieg Ci się automatycznie zaksięguje w aplikacji, że wyjeżdżałeś traktorem i wykonywałeś zabieg ochrony roślin.
No to co, może przetestujemy dzisiaj.
Proste. Montaż. Na początek montaż wszystkiego, konfiguracja i wyjeżdżamy. Na próbę, bo dzisiaj no to już w zasadzie zaraz żniwa i, i za bardzo nie ma czym jeździć, prawda?
No, ale możemy zrobić przejazd kontrolny.
Tak.
To
Będzie dobrze, nawet możesz do skrzyneczki wrzucić, no ja mam to poprzyczepiane na taśmy i na pewno nie musisz się martwić, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne. Kurz, deszcz, mycie, później tego jakimiś myjkami, nie ma żadnego problemu, u mnie to już kilka lat dobrych chodzi i, i nic się z tym nie, dziele, nie dzieje.
trytytka, widzisz, zawsze uniwersalna.
Tak powinno być. No jak bez trytytek odcinek, proszę cię.
Mamy tutaj dwie główne aplikacje, trzysta sześćdziesiąt pięć Active i trzysta sześćdziesiąt pięć Crop. Crop to masz taką aplikację, że możesz praktycznie wszystko wprowadzić ręcznie. Czyli trochę omijamy tą całą automatyzację, rejestrację i manualnie wprowadzasz sobie pole, wprowadzasz sobie środek czy nawóz, czy jakąś pracę, osobę, dajesz play. Ja Ci to od razu zademonstru-, zademonstruję. Załóżmy, wybieramy sobie ochronę roślin, pola.
Jedziemy akurat do Dolny Rychnów.
No, ale to tak wiesz co, zaraz uruchomimy inną. Środki, e, litry na hektar, jeden. Wprowadzasz osoby po kolei, maszyny. Czyli można powiedzieć, e, jakby taka rejestracja, gdzie, gdzie dajesz play i to ci się rejestruje. Jak chcesz to zakończyć, e, to dajesz stop, rejestruje ci czas, wysyłasz do programu. E, jakby taki zabieg masz już zapisany. Druga trzysta sześćdziesiąt pięć Active, tutaj już jest powiązana z tymi Active Boxami. Włączyła się automatycznie rejestracja. No i tak, mamy wybraną osobę, czyli tutaj ty sobie jeździsz ze mną i zobacz, zobacz, jakby z, rozpoznało opryskiwacz za nami, czyli to już jest automatycznie dodane, tu już nic nie musisz robić. Ewentualnie możesz w tym programie tutaj wybrać sobie też również środki, nawozy, materiał siewny, jakieś prace, które wykonujesz. Także to teraz automatycznie ruszamy na pole. Tablecik na pewno gdzieś tu zaraz sobie jakieś miejsce na to znajdziemy. Jedziemy na pole i, e, i robimy taki przejazd testowy z rejestracją.
No to jedziemy.
To, to co, Marek, zamieniamy się i dziewczyny niech opowiadają o maszynach.
My o zwierzątkach rozmawiamy.
Proszę do przodu. Co?
Rozmawiamy o zwierzątkach, że się razem cieszymy, że ty ich nie masz, że Marek ich nie ma, <laughs> bo to jest ciężka praca i uwiązanie.
No, to, to trzeba przyznać, że zwierzęta to jednak ciężka praca.
Coraz więcej gospodarstw likwiduje hodowlę też. Mój znajomy w tym roku też jako ostatni w wiosce zakończył yy, hodowlę.
Tak? Taka bardzo nieprzewidywalna. No to...
Ciężka praca, nie?
A modu-, moduł bydło w trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet jest. Jeszcze, jeszcze masz szansę. Pomyśl, pomyśl, może będzie...
Nie wiem, ja, może ja bym się zdecydował, ale moja żona to nie, niekoniecznie.
Ty się nie zastanawiaj.
Sąsiedzi też by nie byli zachwyceni, myślę.
No także do tego, do, do sprzętu wszystko chyba tak dostosowane, prawda? Talerzóweczka Też ma co robić. Jak ją zagłębisz, to sto pięćdziesiąt koni?
Tak, no cztery i pół metra, no to też nie jest za dużo. Ma co robić.
Ona jest zawieszana ogólnie.
Zawieszana, tak, no dwie, dwie tony sześćset.
No to ma co robić. A jest masywna. Pług, uprawówka. No, no to w zasadzie po co, po co więcej jakichś gratów, dwie przyczepy do zwożenia i...
To co potrzeba, no nie ma innych jakichś maszyn skomplikowanych.
To z tego Lexiona teraz to jeden zbiornik na tego, na przyczepę, co?
Teoretycznie osiem ton, tak, no to do dwunastki są, no to trzy zbiorniki, mamy zestaw dwadzieścia pięć ton.
No prawie, że... <laughs> Od razu się tutaj musimy wytłumaczyć, że robimy taki przejazd testowy, eee, ale to dlatego, bo ty, Marek, już ma, miałeś część pól wprowadzonych. Gdzieś tam się coś zaczęło, e, ale zawsze brakuje tej motywacji, żeby, żeby rozpocząć. I tutaj ten początek sezonu to jest ideał, idealnie pod to, żeby zacząć.
Tak, no,
Bo cofać się cztery miesiące do tyłu i wprowadzać zabieg, co ja tam robiłem cztery miesiące temu, to takie masz wrażenie, że nie robisz tego dokładnie tak jak trzeba. Natomiast te pierwsze, które będziesz po żniwach zaczyn- zaczynał już, to od początku lecisz.
no przyznam się, że jednak ten rejestr zabiegów środków ochrony roślin to tak robię od niechcenia, nie lubię tego robić.
No.
No a dzięki FarmNetowi myślę, że będzie to jakaś taka motywacja, żeby to na tip-top prowadzić tak jak być powinno.
Ja już jestem tak zdyscyplinowany, że wiesz, każdy wyjazd, a to dosłownie zajmuje wprowadzenie, to jest minutka. Wprowadzenie i to jest tyle po twojej stronie. Także e, zapisanie na te koszty jednak fajnie wiedzieć, ile zostaje.
No.
Z konkretnego pola, bo tu każde, każde pole jest jakby osobno traktowane.
W końcu będę wiedział, ile zarabiam.
No, przydałoby się, przydałoby się. Ech.
To nad tym zbożem chyba zasłonę milczenia wystarczy ten spuścić.
No.
Mamy lipiec.
Mamy lipiec. No co, prze-, przeczekałeś najlepszy moment. <laughs> Ja też, przepraszam. No tak bywa, co zrobić.
No.
Powiem tak, ten rynek jest teraz tak nieprzewidywalny, tyle się dzieje, co oczywiście nie jest dla polskich rolników dobre. I z tego powodu, bo tak, dużo osób nie zostało, którzy jeszcze mają zboże, ale jeżeli ta cena pszenicy teraz tak mocno spada, kwoty nawozów są tak wysokie, no to zaraz wszyscy odczujemy tego efekty, prawda? Pierwszy raz taką maszynę widzę. Gdzie ty taki rozsiewacz wyrwałeś?
Wiesz co, udało mi się kupić taki rozsiewacz. On nigdy nie widział wapna ani nawozu. Ten rozsiewacz siał w Niemczech na polu golfowym piasek po trawie.
Dlatego on jest taki, jak to mówią, trochę brudny, ale nie zardzewiały.
Kurczę. No.
I zobacz, jak to jest z kwasówy taśma.
Ale taka taśma specyficzna. No.
Yy, zobacz, jaki to jest ślizg teflonowy.
To nie masz problemu, żeby tu praktycznie wszystko zleci.
No super to chodzi, jestem zadowolony.
Zabiera.
Tylko tarcze były, jak to mówią, już wykończone. No to zrobiłem sam te tarcze, to znaczy dałem do wycięcia na wycinarce.
Ja, ja to lubię takie używeczki gdzieś fajne, coś tego zrobić, fajnego wyhaczyć. No to
Super, patrz jakie ma kapcie fajne takie, no to super to wygląda, nie?
na pewno się nie przewróci. Nie.
<laughs> Się nie zapada.
No.
No. Napęd hydrauliczny. Tutaj masz potencjometry, którymi można sterować prędkość posuwu taśmy i, i tarcz wysiewających.
No. I mamy taki finalny obraz tego, co udało nam się zarejestrować. Jedna ta wersja, co, auto, co sobie ręcznie wprowadziliśmy wszystkie dane, ona się pojawia automatycznie, natomiast ta, która automatycznie, to się tam raz dziennie aktualizuje i później ci się w programie pojawi. Uprawa roślin, dokumentacja, dokumentacja i tymczasowe. I taki zabieg możesz sobie jeszcze teraz zmodyfikować, czyli zmienić praktycznie wszystkie parametry, które tam były wprowadzone. Dajemy księguj i automatycznie do kartoteki pola środki są dodane, kwoty są dodane. No i tak cały sezon. Tak cały sezon. Jest motywacja, żeby na koniec faktycznie zobaczyć, ile, no ile z tego zostanie. Jestem ciekawy, co ci zostanie z, ze słonecznika.
No.
I wrócę do ciebie na koniec sezonu i na twojej podstawie będę podejmował dalsze decyzje, czy może ten, ten słonecznik do płodozmianu włączyć.
To zapraszam, zobaczymy jak to wyjdzie.
Młody, młody gospodarz. Będziesz rolnikiem? Czy kim byś chciał zostać?
Rolnikiem.
No, a u mnie Jasiu mówi, że piekarzem. Nie wiem, co on sobie tam wymyślił. Ja go namawiam, on tam swoje. Patrząc na sam program, i tutaj dla młodego pokolenia to ważne, żeby już zacząć tutaj wszystko ewidencjonować. Yy, mamy taki główny obraz, czyli możemy wszystkie swoje pola zobaczyć z, z lotu ptaka. Mamy podane uprawy, pogodę. Yy, Przechodząc dalej, gospodarstwo, te moduły można włączać, wyłączać, modyfikować i dodawać wedle swoich potrzeb, czyli takie suche informacje, to od tego się najgorzej zaczyna, bo to jest najtrudniejsze do wprowadzenia, a później już jest z górki. Uprawa roślin, czyli na początku wprowadzanie, później też taka analiza i to, co na końcu jakby możemy zobaczyć kartotekę pola, zestawienie upraw, możemy plony, analiza składników pokarmowych, dane z systemu trzysta sześćdziesiąt pięć Active, czyli z tych żółtych skrzyneczek. Każdy ruch na polu jest ewidencjonowany. Mapy do tworzenia jakichś później, tak jak rozmawialiśmy już po drodze, map aplikacyjnych. Zagrałbyś w taki trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet? Jakby to była gra?
No.
To byś...
Krzysiu, a ja się zapytam, czy masz takie kody, które wynik finansowy potem na plus na końcu roku yy, zrobią? Masz takie, wiesz, kiedyś w grach takie były kody.
Wiem, no pamiętam. Kurczę, te cheaty tak zwane, szukało się. Na nie...
Dodatkowe moce.
A co chciałbyś? Coś na nieśmiertelność pewnie.
No, no, na, na,
Takie były... Go... God mod. God mod włączamy i tak, to są oczywiście, no.
no to poproszę.
Jakby to jeszcze to samo robiło, fajnie by było. No. Musimy oficjalnie się pożegnać, a nieoficjalnie y, mamy bardzo dobre soczki do popijania. Y, I tak na zachętę, na rozsiewacz jeszcze. Y, kolejna skrzyneczka.
Dziękujemy.
Y, ja sobie życzę takiego Lexiona jak u ciebie, a tobie takiego drugiego. Tak, tak żeby to się dobrze wiodło. No i co?
Prowadzi się fajnie.
Udanej dokumentacji. Będziemy w kontakcie. A do ciebie pewnie jeszcze wrócimy.
Zapraszam.
I my też zapraszamy.
Znaczy do was, przepraszam. Do, ca- do
Zapraszamy.
Bardzo, bardzo się cieszymy, że nas odwiedziliście.
całej rodzinki.
Jak będę operatora potrzebował, to będę dzwonił do Ani.
A ja do ciebie. <laughs> Na razie.
Cześć.
Cześć.